Cześć, witajcie z tej strony, Krosika. To jest kolejny odcinek. No, kolejny odcinek SG, czyli Survival Games. Gra mi dzisiaj Uwerteza na SG5, czyli to będzie. Brace Island. Brace Island. Tak. Więc biegniemy teraz na mały statek, ponieważ mały statek jest według mnie troszeczkę gorszy od dużego. Lecz tam są też chyba trzy czy tam dwie skrzynki, więc warto tam pobiec. Widzę, że już tu biegną, ale ja ich pokonam w parkurze, więc będę tam pierwszy. No wiedziałem. Ha! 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 Pierwszy. Yeah, wiedziałem. Jak ja uwielbiam skakać, tutaj praktycznie nikomu tu się nie udaje przejść, więc mi się udaje zawsze. I mamy dwa mieczyki, jest dobrze, to by było bardzo dobrze, żebyśmy grali we dwóch, ale to jest serwer Verteza, więc tutaj nie można grać we dwóch, nie można sojuszy, bo za sojusze są bany. O, o ile pamiętam, tak. No właśnie, jak mówiłem, to jest właśnie serwer Wartez'a. Eee, bla, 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 IP będzie w opisie. Eee, Okej, okay, lecimy tu na dół i tu jest skrzynka. I mam żelazny miecz, je yeah! Już to wygraliśmy, dziękuję, dobranoc. Eee, Oj, ja nikt mnie nie zabije, bo tu biegną ludzie, ludzie. Trzeba się lubrać, ponieważ... bo tak. Okej, okay. eee, 202 dwie, dwie osoby zostały. Tam są moje deadpointy, tak, deadpointy ponieważ kilka razy umarłem. To jest smutne. O, tutaj mamy więcej przedmiotów. Są buciki, jest dobrze. Bucików nie mieliśmy. Przyzymy sobie jedzenie tutaj i lecimy dalej. Okej, okay, jesteśmy na razie ustawieni. Mamy żelazny miecz, żelazne zbroje i tym podobne. Tam jest jakiegoś gościa, który próbuje się dostać do skrzynki. Ale jak widać się nie dostanie, ponieważ ja go zniszczę. No cześć. No cześć. Nie, nie skocz! A, a, gin. Je. Dziękuję. Thanks for items. Ej, czemu ich nie mogę zabrać? Droll? Eee, odkleły tutaj. Czyżby? Czyżby tutaj? Nie, nie wiem co. No trudno. Więc lecimy sobie na górę. Ten człowiek nie wiedział, jak się dostać do skrzynki. Ja wiem. Fajnie. Mamy złote spodnie, no to po co nam złote spodnie? Skoro mamy złote spodnie. Mam nadzieję, że dzisiaj... że dobrze ustawiłem teraz... Minecrafta, ponieważ w tamtym odcinku trochę moc waliły, ale nieważne. Dobra, na dół. Na dół, na dół, na dół, na dół. Tu jest otwarta skrzynka, ale został ktoś, buty zostawił, ale mi buty się nie A to tutaj razem. Dobra, trzeba lecieć szukać zgrzynek, ponieważ... E, tak, ponieważ trzeba lepszego armora znaleźć. Tam widzę jakieś goście z drewnianym mieczem. Nie będziemy na niego na razie szli, ponieważ nie chcę zginąć, bo oczywiście z moimi legami nie w tą stronę poszedłem, bo Boże. Oh my god. Czy on ma żelazne spodnie? Nie, nie ma żelaznych spodni chyba. A jak miał, no to później go zdejmę. Pamiętam, sobie grałem na Arenie i miałem prawie cały żelazny set. Ktoś miał spodnie i mnie zabił. Fajnie. Yy, znaczy chodzi, brakowało mi właśnie żelaznych spodni. Yy, ja stałem odwrócony. I wiecie, jak to się skończyło. Okej, okay, tu są skrzynki, znaczy tutaj powinna działać pułapka, ale nie działa. Nie rozumiem tego. Ale tu też są skrzynki, więc bierzemy sobie niektóre surowce i wywalimy te beznadzieje. Ja no mogę im szybko zostawić, ale tam... A, nie do tego grzybka! Okej. Okay. Ale lagi już budujemy zwanie. Troszeczkę szkoda, że to tak Aren, bo gram ostatnio Blowa, to... Nie wiem czy to jest Nie no, skoro się nazywa Blow Box, to raczej Blowa. E, to grałem tam, tam jest teraz chyba 25 aren, coś takiego. 25 chyba e, i naprawdę fajnie się gra. Na tych 25 arenach są różne, strasznie. Niektórych nawet nie znałem, ale dobre. Ale się grało. E, teraz to skoczymy, czy nie zginąć? Aaaa, spoko. Tylko połowa. Połowa HP zjechało. Wow, byli tu. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że właśnie ja tu najczęściej zawsze pierwszy jestem. Tutaj też byli, bo liście są zniszczone, chyba że zostawili, nie, nic nie zostawili. No to szkoda, widzicie, tu nawet na czacie jest napisane. Sojusz, kośnik, bam. Boże, kośnik równa się bam. Okej, okay, to fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Więc piszemy sobie o ile ktoś jej zebrał oczywiście. I like it. to są? Oby tu było... Oby tu było coś. Ach, niepotrzebne mi to, ale zbiorę. Są tu tylko mniej więcej takie pierdółki i zrobimy tak, żeby to mniej miejsca zajmowało. Ponieważ strasznie duże miejsca ostatnimi czasami zajmuje właśnie takie po 20 par butów i 20 par spodni, nie? Po co mieć 20 parek? Można mieć, jak widzicie, jedno. To sobie po jednej pozbieram. Okej, ok, okej. No łuki, Łoki, łuki, łuki, taki. Łoki Mieczyk sobie damy tutaj, tu miecz zapasowy i mało jedzenia jest, więc trzeba kogoś zabić. Więc kto, kto chce mi oddać <grym> życie? Sadzonki, moje sadzonki. Jest to jeszcze Chociaż może. To się 3 wygrą. Musimy czekać, nie i tam on może raz spodnie chyba, bo nie widzę. Eee. Chyba nie, może on ale wiem, że jest gdzieś tu na górze. On chyba awczy, więc go zdejmiemy. Spróbujemy przynajmniej, bo jak ucieknie, no to będzie kaput. I tak, w końcu, po ściągnięciu OptiFine, dobrze, że to ustawiłem. I mogę grać na przezroczystych listach. Właśnie to dla mnie było czymś w minecraft'cie. Już można było grać na przezroczystych Jak on może raz nie, zabiję, mnie, zabije, zabije! Albo to jak go zabiję go. Też tak może być. <laughs> jest moc, jest moc. Ha! I like it. Najważniejsze co trzeba zabrać to już mam w dół. Nie, miecze zabiorę. Nie, czy zabiorę. Nie będę. Trzeba pozabierać wszystkie miecze. Żeby... Tam mogło zakładać sobie te zbrojki, tam co oni chcą. Ale miecza nie oddam. Mamy złoty hełm.

Dajcie mi mieć. Chyba tu nie działa. Że mam taką nadzieję Mieczek trzeba zabrać. Nie mam pomysł, żeby to ładnie ugospodarować. Yy, wiem, będę to pewnie nudny odcinek, ponieważ sobie tylko układam przedmioty i zabijam ludzi, których... praktycznie nie chciałem zabić. Yy, OK Okej. I mamy ładnie przyłożone to wszystko. Więc naprawimy sobie tak że żelazny miecz jeden złoty... Żeby więcej miejsca mieć. Okej, okay, mamy trzy hełmy ekstra. Nie wiem po co nam te trzy hełmy, ale mamy trzy hełmy. Dobra, żeby was nie zanudzać, lecimy dalej. Zebram. To niepotrzebne i to niepotrzebne. Lecimy dalej. Lecimy dalej! Hmm. Czy masz jakieś tam zbroń? Chyba nie masz. Czm. Mam na spawnę leci. Ach, zwoliłem. Chciałem na spawnę rzucić. Come on, come on, come on, come on. Ucieknie. to będzie sprawdzać. No, czyż, jak to tam się nazywasz? tak, Ale wiesz, stracisz życie. Budgi. Okej. Hmm. Okej. Okay. Okay. Mam dużo zubek. To się przyda. Nie wiem, co są za ale oddam ją. Jest tu ktoś? Jeden zostało. Czterech. Czterech na SG. Hmm. Hmm. Kto tu może jeszcze zostać? Właśnie nie jestem pewny, ale... A co krowa, myślałem, że ktoś awczy ah, tam wyglądał, nie... Dobra, mamy tu też ktoś awczy. <laughs> Okej, okay, no lecimy, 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 lecimy. I pani zaraz ktoś mi z przybiegnie, ja pobiegnę tu i będziemy tak się mijać. Masz terrorystka. Tam ktoś pływa, ale trzeba uważać niby, że ja go nie widzę. E, tu jest skrzynka oczywiście zabrana. Jestem pewien, gdzie to wszystko było. Teraz zrobimy tak: Quake, bro, on tam się topi. <laughs> o, oh, fuck. Eee. Zobaczmy. Aha, Okej, okay, widzę, że już wypływa. No come on, gościu, My się nie chcę z tobą ścigać, znowu będę za nim latać, tak jak kiedyś za ostatnim. Ale no, no, no dobra, no spróbujemy. łódkę, Nie mam łódki, no nie. Dobrze było, że łódkę miał. Wiem, wiem, zabunkrujemy się w moim zamku, zamkniemy fosę, nikt tu nie wejdzie i będziemy... <laughs> Dawaj, na proce. Gdzie ty jesteś? Może... Nie chcę się cieganiać, idę poszukać innych. Nie wiem, niektórzy ludzie lubią ganiać, bo mają z tego ubaw, ale bieganie za jakimś kolejnym 12 minut, jakie dosłownie robiłem, to naprawdę mnie czarnie. Okej, okay. widzę, że tu mi się czanki nauczyłem. Fajnie. Ekstra. Ok, jest tu tutaj... coś. Hello, w można zobaczyć przez ścianę, ale. Mam wallhacka oczywiście. On jest płatny, kosztuje 9,99 W Biedronce można kupić W Lidlo chyba też. Taka reklama la na Lidlo. <laughs> Okej. Okay. Zaraz pewnie tamten wróci tutaj. No coś wyszedł z wody pan nie już. Troll, gdzie oni są? No, czekajcie, mam pomysł. Spróbuję napisać SG5 na spawn. O, to się idzie. Tu, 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 ma złoty miecz, a ja mam żelazny, ja mam żelazne temy, i on i tak mnie zabije, bo jestem gorszy w PVP. On jest gorszy, on jest tylko po serduszku jedzie, ja jako to Takie, fajny fajnie. A tak, ekstra, tak. pragnę. Dobra, trzeba teraz się rozglądać, czyli i chowamy itemsy. To się nie przyda, to się nie przyda, to się nie przyda. To się przyda! Mam złote mam o, oh, fajnie. Dzięki ziomek Pewnie myślę, że skórzany sobie lepsze tych, jak one się nazywają złoto. no złoto, Jaki ja roztrzepany cały czas, szybko, szybko mówić. Okej okay. Gdzie oni mogą być? Pomyślmy Zostało... O Boże, co ja robię? Te trzy Pioruny, właśnie, trzy osoby, pioruny piochunki. No Ok, mam babies Where are you No, no sprawdzajmy. Yy, tak przepakniełem, czy wam ch jak chcecie, to mogę wam dać w opisie, ale. No ty... znowu był piorun, ale oczywiście się odwróciłem. Nie! Yy. Yeah. SG5 na spawn macie minuty. No nie! Czyli skończymy troszeczkę w gównianym miejscu, że w gównianej, jakby sytuacji, ponieważ mamy minutę. Ktoś się zabił. On <laughs> się utopię. Rodzinek, no gdzie ten gostek jest? No nie, come on, chcę to zakończyć bardzo dobrym stylu, ale oczywiście ja to przegram. No gdzie on jest? Come on. Come on come on, come on, come on, No gdzie on poszedł Nagrywamy na piątce Ktoś będzie nagrywał na piątce Campo. Albo on, albo nie wiem No gdzie on jest Mam minutę, jeśli mi się to nie uda, no to... Jest! Esi, see! I see Wiktor! Musimy to wygrać, on ma drewniany miecz, on ma drewniany set yy, Drewniany, skórzany yy, To będzie koniec, będzie koniec Zabije mnie yy, Yes, wygrałem Arenę 5 To było coś bardzo ciekawego Z tej strony Więc skoczymy jeszcze do innego pomieszczenia Są tutaj temy, Jak widzę, ktoś sobie chyba opuścił Więc to będzie na tyle w tym odcinku yy, To był serwer w ja jestem Krosik, spójrzcie się jeszcze na spałna Okej, okay, palimy się i dead Hohoho, <laughs> jak padłem fajnie Jakie ja uwielbiam padać e, Więc tu mamy pointer też Tu wam pokażę IP, żeby nie pisać w opisie Chyba, że ktoś nie będzie chciał oglądać, no to tak dam Tu macie IP, to chyba to? Nie, to nie to Dobra, nieważne Dam w opisie A e, więc to by było na tyle Komentujcie, oceniajcie. Jeśli Wam się podobało, to nawet subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku SG Survival Games czy tam kto co woli I bye bye! Bye bye! Czekajcie, skoczymy jeszcze do e, kociołka, żeby to zakończyć idealnie. Dobra, pójdziemy tak, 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 tak. Dobra, siedzimy. Więc pa. Cześć.